Sezon turystyczny i żeglarski 2010 uważam za otwarty.
Mikołajki jako pierwsze miasto na Warmii i Mazurach zainaugurowało tegoroczny sezon żeglarski i turystyczny. Przez 4 miesiące kurort noszący miano letniej stolicy żeglarstwa będzie gościł turystów spragnionych wrażeń pod żaglami. Otwarcie sezonu odbyło się w historii miasta po raz 32.
Tradycyjnie już w okresie letnim przygotowaliśmy szereg imprez. Ja mam nadzieję, że zechcecie Państwo z nich skorzystać i obiecuję, że będziemy systematycznie do Państwa przysyłali zaproszenia, żeby to nie tylko było tak, że na otwarcie sezonu przyjeżdżacie, ale chcemy, żebyście byli naszymi gośćmi również w czasie tego sezonu. I to Państwu obiecuję. Myślę, że każdy znajdzie dla siebie jakąś interesującą imprezę, o której będzie jesienne, słodne dni mógł z rodziną mile o tym powspominać. Tego wszystkiego bardzo Państwu serdecznie życzę.
Uroczystość inaugurująca sezon odbyła się tradycyjnie w Wiosce Żeglarskiej, która przez letnie miesiące będzie tętnić życiem. Na lądzie praktycznie co tydzień będą odbywały się koncerty, a na wodzie regaty.
Jak co roku w czasie sezonu 60 koncertów, czyli codziennie muzyka na żywo, codziennie imprezy, także serdecznie zapraszamy, na pewno będzie tu co robić.
To jest środek chyba Mazur, najpiękniejsze takie miasteczko leżące nad wodą, po środku, prawda? I tutaj skupia się całe życie, moim zdaniem, takie, każdy musi przepłynąć i dlatego warto. Poza tym jest bardzo wesoła atmosfera, no jest wszystko, co trzeba dla żeglarza.
O bezpieczeństwo żeglarzy dbać będą woprowcy, którzy już rozpoczęli patrolowanie mazurskich jezior. Warto brać pod uwagę rady wodniaków, aby uniknąć niebezpiecznych czy tragicznych zdarzeń.
Apeluję wszystkich, żeby teraz, jeżeli pływają, można pływać najlepiej na śniardniu, wypływać w dwie łodzie, trzy łodzie. Jeżeli już nie można inaczej, to refować żagle przy takich burzach. Jak jest bardzo mocno, używać kotwicy, rzucać żagle, no takie jakieś manewry, które każdy żeglarz potrafi robić. A poza tym apeluję w dalszym ciągu, to jest moje ten, nosić kamizelki asekuracyjne cały czas i mieć przy sobie pokrowiec na telefon komórkowy.
Zapraszamy do Mikołajek, tu na pewno nikt nie będzie się nudził. Szczegółowy program wydarzeń, jakie będą miały miejsce w tegorocznym sezonie, znajduje się na stronie www.wioskażeglarskamikołajki.pl.